<coughs> Już noc?
No, dobra.
O. Ej, wsiadaj.
Nie, nie, nie,
Co? Ty się boisz?
Coś pękło.
Nie pękło.
Chodź, dobra, nie można jeść. Musisz się przebrać jeszcze.
No spokojnie. Markus, daj mi kierować.
Nie, i ja kieruję.
No specjalnie to złaź.
No ty cały czas kierujesz.
Ech, no jedź. Maskę sobie załóż. Markus.
Mam.
Nie masz maski.
No, mam ten strój.
Jezus.
Nie, czekaj.
Blisko banku.
No. Żeby nie widzieli. Na pewnej... Na pełnej...
Chodź, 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 chodź.
Nie, nie, nie. Czekaj. Bo tam jest skrzynka. Muszę ją sobie... Czekaj. Bo tam są te.
Hekuj, hekuj, hekuj. Czekaj, bo nas pracownik chyba zauważył. Odstrzelić go?
Nie, nie, bo to są...
Zauważył nas.
Mam kod, mam kod.
Masz? Co w niej jest?
Kod, dobra, jest. Karty dostępu.
Rzuć mi jedną. Okej, odstrzelamy?
No ale jedna działa, jedna działa do jednej drzwi, a druga do drugiej.
Okej, to powiesz mi do której.
Idzie, idzie.
Trzy, cztery. Ręce do góry, to jest napad! Ręce do góry! Jezus! Dobrze, Markus. Uwaga! Strzelaj go!
O, po co biją?
Leży.
Dobra, pierwszy pracowników mi zapieprzyli. Czekaj, czekaj.
Jaka tu jest karta? Twoja czy moja?
Do góry, do góry. To jest to.
Ręce do góry!
Y, teraz twoja, twoja będzie.
Ziemnior! Weź ich pilnuj.
Już. Nie ruszać się. Postrzelę. A, no, a mnie też puść.
Właź! Markus, bo... Znaczy, ma, y, ziemnior. Co tu jest?
Alarm. Kamery są, dobra. Czekaj. To jest atrapa tylko. Dobra.
Dawaj, otwieraj. Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Poczekaj. No dawaj, otwieraj. Okej, teraz moja kolej. Ma... Ziemnior! Trzeba go stąd wyciągnąć. Otwieraj. Nie, ty, ty otwieraj, ja będę strzelał. Otwieraj.
Tak. No wreszcie być.
Leży. Chodź. Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Otwieraj! Łatwo z nimi. Chodź, chodź bliżej. Strzelaj ty go. Teraz moja kolej.
Nie, nie, czekaj, muszę sobie przeładować wszystko.
Leży, śpi. Okej, teraz do tamtych chodź. Który... O, o, chodź ten skarbiec.
Tylko tu ten jest pusty. To jest ten pusty.
Pusty?
Tak, to jest ten pusty.
Okej, poczekaj. A, pusty. A trapa.
Nie ma nikogo. Chodź.
Zabijesz wszystkich? Dawaj ten.
Tak, tak.
Zbieraj! Y, amunicję, amunicji mam za dużo.
Do portfela wszystko bierz.
Już biorę.
Mogę już jakieś walizki ogarnąć na te hajsy.
Mogliśmy, ale tego nie zrobiliśmy. Zbieraj wszystko.
Dobra, chodź, pod koniec.
Poczekaj, kamerę strzelam. Okej, nie żyję. Te, tego już nie zdołamy. Nie mamy tyle miejsca.
Ja mam! Dużo w cholerę. Mam coś! To jest code break.
Co masz?
Ten, taki urządzonko, urządzonko śmieszne.
Pakuj, pakuj sto dolarówki.
Jesteśmy bogaci!
Już mam po, z, z dziewięćdziesiąt tysięcy. Bierz go. O nie, słyszysz też? Policja chyba. Słyszysz?
No słyszę, słyszę.
Okej, jeszcze trzeba wziąć to złoto, Markus.
Dobra, chodź ze mną, uciekam, uciekam, uciekam.
Ale chodź jeszcze to złoto wezmę, weźmiemy. Te złote monety, wszystko weź. A tu, tutaj jeszcze pieniądze są.
Nie, tam dobra. No pięć, ja już mam... No chodź.
Ej, poczekaj, Markus!
Ej, poczekaj.
Otwieraj, otwieraj. Spełnił wszystko na
Oj!
Cześć, strzelam!
Okej. O. Nie, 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 nie.
Chodź, chodź.
Ile ich tam jest? Strzelaj w tego jednego. Leży. Drugiego.
Oni pistoleciki. Nie, nie, uważaj, uważaj, uważaj.
Oj, wyrzuciłem broń. Idę ich od drugiej strony.
Zabiłem, zabiłem.
Mam jednego. O nie, nie, nie.
Ej, kurde, uważajmy na samochód, żeby samochód nie wybuchł.
Obchodzą nas.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj, tutaj z tej strony. Dawaj go, Markus.
Ej, no ja pierdolę, trafiłem.
Ziemnior, dawaj.
Uważaj, nie miał.
Leży.
O nie, nie, nie.
Dawaj tego przed nami. Śpi.
Dawaj go, arbuz.
Ziemnior! Y, auto prawie wybuchło.
Bo jak wybuchnie, to jest koniec, nie? Moje, mam jeszcze broń ostateczną, nie?
Jaką? Granat?
Gra, gra.
Śpi. Dawaj. O nie, jedzie kolejny oddział.
Gra?
Kolejny oddział jedzie. Markus! Ziemnior! Wchodź tu! O, w ostatniej chwili.
Mamy przewalone. Masz tego kilofa? Od tyłu i wejdzie.
Nie, ty miałeś. Ty miałeś.
Ty miałeś!
Nie, ja ci go dawałem. Przecież ty mówiłeś, że kabelki będziesz robił.
A, kabelki robiłem. Chodź, chodź! No chodź, chodź!
Masz?
No, a no jest tak.
To wyjmij go z plecaka.
No dobra. Okay.
Nie, szybciej, szybciej. I zabudowujemy.
Nie, nie, za, no chodź! Nie ma na to czasu teraz.
Uciekniemy? Markus, stój!
Uwaga, sam Czekaj, bronię sobie przodu.
Ja też. Musimy obejść od tyłu tamtych w budynku. Stój, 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 stój.
Ja, ja, ja chcę im granatę rzucić. To jest według mnie najlepszy sposób. No, nabicie się ich. A, uważaj.
Dawaj, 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 rzucaj, rzucaj, rzucaj. Ja hukowego, ja hukowego.
Chcesz granata? No nie, to rzucę.
Odwra- odwróć się. Ty dostali. Strzelaj.
Ja bym... Dałbym im granatę walnął.
Uwaga, auto! Nie rzucaj granata, bo rozwalisz pół banku.
No trudno się rozwali, no.
Markus, Markus! Patrz.
Sprawdzę, czekaj, sprawdzę, co się dzieje od środka.
No.
Na głównym korytarzu nie ma ich.
Markus, mam pomysł. Daj kartę swoją.
W sensie? Jaką kartę? Tą?
Tak.
Czekaj, wpierdzielimy się.
<clears throat> Pil- y, czekaj tu. Zajmuj ich. Poświęcę się.
Czekaj, wpierdzielę się tutaj do budynku. <laughs> Nie, no, trzeba granat. Zamówić, dobra, chodź, uciekamy.
Markus, idź na tyły!
Uciekam im. Chodź, no,
Markus! Szybko!
uciekamy.
O!
Gonią nas, gonią nas. Uciekaj. Latujemy. Dobra, chodź. Witajcie.
Poczekaj!
No szybko, debilu! No nie ma czasu!
Lecimy!
Lecimy. Na blok, na blok, na blok!
Paliwa nie mam! Paliwa nie mam! Nie no, żartuję.
Czekaj, tak.
Lecimy!
No co za żart, idioto! Do więzienia wsadzić. Chodź na... Gdzie? Nie.
Gdzie ty lecisz?
No lotnisko, na hangary można. Albo na wieżę. Mieliśmy do dziupli wjechać.
Uff.
Czy... Mieliśmy do dziupli.
Poczekaj chwilę, chłopie, teraz do ciupi. Jezus Maria, teraz tylko uważaj, żeby nie spadnąć. Już jest pod nas.
<clears throat> Ile masz hajsu?
Cały portfel mam ci.
Mam sto tysięcy, a ty?
Ja sto pięćdziesiąt, ja sto piętnaście tysięcy.
U. dwieście piętnaście tysięcy dolarów.
To jesteśmy bogaci, ja sobie kupuję chałupę, nie?
Ja bym zainwestował w coś.
O, ja sobie chałupę kupuję.
Markus, mieliśmy zainwestować w ten blok wybudować. Wiesz, ile z tego zysku będzie?
No w sumie tak, możemy zrobić nawet własne osiedle, możemy zainwestować w rozbudowę tego miasta.
No właśnie.
Widzę, jak tam jeżdżą cały czas w tej wewte.
Ej, no. Moje Uzi, poczekaj.
Dobra, chodź do dziupli. Lecimy do dziupli.
Bie- bierzesz kros, krosa, czy ja mam brać?
Ja wezmę, wezmę.
E, e, chyba się zamieniliśmy tymi.
Tak na wózę broń pod ten wezmę.
Poczekaj, bo ja sobie po Uzi lecę. Okej, Uzi zebrane. Okej, le lecimy do Markusa. Tak szybko się dzień zrobił? Ej, Markus już tam czeka. Markus! Lecę!
Co?
Mam pomysł, patrz.
I
Ej, poczekaj. O.
w ogóle ostatnio słyszałem, że mają robić, robić rozbitkę tego sklepiku spożywczego i mają tam budować coś tam, nie wiem.
No. No ja też słyszałem, że tam mają jakiś inny sklep wybudować chyba. Czy coś? Nie wiem.
No i jeszcze mają to, ten cmentarz też wywalić. Stary.
Ty, gdyby zbudowali jakiś, jakiś duży sklep spożywczy.
No to, to jakiegoś bardzo dużego pewnie nie będzie, no chyba żeby, nie wiem, walili ten płot, co jeszcze jest w tym domku. Ale możemy w- zainwestować na przykład w rozbudowę miasta, zrobić jakieś nowe osiedla, jakieś nowe domki sobie wybudować.
Trzeba się przebrać muszę. <clears throat> Ja w ogóle o stroju zapomniałem.
Na razie tu nikt nie jeździ.
No. Okej, musimy się skitrać na trochę i poczekać, aż to wszystko ucichnie.
No, ale prędko, prędko też nie ucichnie. No.
Markus, w ogóle zainwestowałem jeszcze w ten. W krypto. Jak? Poczekaj, spojrzę na telefonie. A nie, nie mam telefonu. Telefon mi w ogóle gdzieś wypadł, Markus. Te pieniądze schować.
No. Ja pieniądze mam w portfelu wszystkie.
Ale trzeba schować je.
Tu się raczej nie zmieszczę.
No nie, przecież geniuszu mieliśmy tą skrzynkę. Siadaj.
Wsiadasz?
No nie, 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 przecież nie możemy się na tym pokazać na ulicy.
A no tak, zapomniałem. To musi być akcja po cichu. Markus, gdzie jest mój?
Tam, gdzie go zostawiłeś, tam jest.
A, w bloku, no tak. Teraz sobie normalnie pójdę. Dobrze, my chociaż sami sobie możemy się pokazywać. Nie wiem, ja sobie zostawiam pięć tysięcy.
Ja sobie zostawię z pięćset dziewięć, ja sobie zostawię z pięćdziesiąt dziewięć tysięcy.
Aż tyle?
No. Ja się teraz będę z tymi hajsami bujał.
Aż w końcu ktoś cię okradnie i będzie po.
Kupię sobie bodyguarda.
Bodyguarda. Markus, ale ja jeszcze mam. Nic nie słyszałeś.
Ja jadę, ja jadę do pobliskiej firmy ochroniarskiej. O, lecę bardziej. Pobliskiej firmy ochroniarskiej.
Markus, a gdzie są gokardy? A, tak, zapomniałem, poczekaj. Ja lecę przeglądać jakieś rzeczy do inwestowania.
Ale, ale to paliwa, to paliwa żre.
No, trochę. A, w ogóle... Yy... Okej. Tu, tu, tu. Nie, nie, nie. Nie tu, nie tu. Okej, odkładam to. Jadę się zapisać do tego wojska. Okej, pojedzone, pomyte. Okej, tylko jeszcze muszę tą zbroję schować. I można już iść do wojska. Albo jednak idę spać. Ciekawe, co tam u Markusa. W ogóle światło tutaj odpalę. Idę się myć.
Tu, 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 tu. Okej, umyty, teraz się trzeba wytrzeć. Okej. Tu. Okej, myjemy zęby. Okej. Okay. Ten Markus jest. Kurde, no telefon zgubiłem gdzieś. Markus? Co ty tu robisz?
Co? Co?
No wlatujesz?
Nie.
A po co ty tu jesteś?
Czekam na ciebie.
Gdzie? Po co?
No nudzi mi się, ja chcę, ja, ja chcę ten. Ja w ogóle ten.
Co, do wojska idziesz ze mną?
Nie, tylko chodzi o to, że musimy znaleźć jakąś firmę budowniczą, która będzie, zajmie się budowaniem osiedla naszego.
A to nie miał być blok duży?
Nie, ja chcę, no, ja chcę swoje osiedle.
Ale z, ale z bloku będzie większy ten. Bo będzie wie...
Z osiedla będzie. W oś-, na osiedlu będzie więcej bloków.
No to ty inwestujesz sto, sto, sto tysięcy w osiedle, a inwestuję sto tysięcy w blok. I będziemy się dzielić.
sto tysięcy w jeden blok weźcie. No dobra, w sumie. Dobra.
No bardziej zarobimy z, z twojego osiedla na blok. Jeszcze trochę. I zbudujemy taki duży.
No na tym osiedlu można takie duże. No to nie wiem, można jedno miejsce na tym osiedlu zostawić.
Nie wiem, można.
W ogóle weź tego twojego tego samolocika i chodź.
Gdzie mam iść?
To polecimy, obczajmy co tam, jak tam, nie?
Czekaj, już siadam.
Nie w mieszkaniu!
A, i co, wyleciałem.
Za to mieszkanie to już poobijałeś, chodź.
Poczekaj, wyjmę sobie tylko amunicji.
Ewentualnie jeszcze możemy zaj-, y, możemy kiedyś dać pieniądze na dokończenie tego lotniska.
No, można. Nie powiem, że nie. W ogóle mi się telefon stukł na tej akcji. No tutaj by można było taki du- duży blok dupnąć. W tym miejscu.
Tutaj ja bym na przykład jakąś galerię zrobił czy coś.
No. Ale pierw trzeba mieć pieniądze na galerię.
Tutaj można, tutaj można jakiś, tu też sklep jakiś można, bo to jakby dziwnie wyglądało.
No, tu można blok. No, w sumie ta.
Ammunition, y, zebra, I don't know i ten.
No. Ale gdzie by tutaj blok walnąć? To by trzeba było tutaj walnąć. W tym miejscu tu.
Tu, ej, patrz, tutaj, tutaj by był blok, a tu, tutaj by była galeria, tutaj by była galeria.
Czekaj, bo na przykład tutaj by... Tu... Nie, patrz, tutaj by była ga... Nie, tutaj by była, tutaj by była galeria.
No.
Tędy by dalej szła droga.
Mhm.
I tu później by było dalej osiedle, nie?
No, można. Ale ja bym tutaj zrobił blok, co nie?
Ej, bo tak w ogóle ja nie, ja nie chcę nic, nie chcę nic sugerować czy coś, ale oni nadal tam teren zabezpieczają.
Tutaj ten. Tak? Wow. Tam policji jest. Chodźmy może zapytajmy.
Ale przecież my tym lata, latamy, nie latamy.
No to chodź.
Chodź dalej. Na drzewku. No, chodź. Zapytamy się tylko.
A jak ty później pójdziesz po to? Dzień dobry.
Nie wiem. Dzień dobry.
Jezus Maria!
O nie są. O, bo oni nasze twarze widzieli, oni mogli pomyśleć, że to my.
Jak nasze twarze, jak w deklu mieliśmy przecież maski.
Ale teraz! I oni mogli pomyśleć, że to my, bo nas zaczęli atakować.
Co, ściągnąć ci?
Czekaj, muszę na drzewo skoczyć.
Masz.
No. Debil.
Albo tutaj duż, dużą galerię dać. W tym miejscu, tu.
No, ale tam co chcesz?
O, właśnie chodź. Mieliśmy do dealera skoczyć. A nie. Poczekaj, muszę... No, idziesz tu, Markus?
Lecę.
Tu dealer jest obok. Kucnij! A bardziej ląduj. Bo trzeba założyć stroje.
Tu mam lądować.
W powietrzu będziesz zakładał? Ale strój sobie załóż, bo cię rozpozna, geniuszu. Ostatnio też byliśmy u niego w stroju.
Ale co ja mam? Nie wiem.
Co? A masz jakieś sztabki albo złote monety?
No.
Cześć. Dealer. Dinner.
Siema.
Halo, dealer. E. Skąd?
Czy to debil był?
Dinner! Po co ci, po co ci ten hajs?
Nie wiem, fajnie.
Ej, e, daj!
Wezmę to.
Daj połowę.
dwa tysiące dwieście tylko. Chłopie, pierwszy na
Dealer. Yy, mamy ci do opchnięcia tak.
Debil, no!
On, on ma dinner, debil. Dinner. Yy, mamy ci do opchnięcia tak. Yy, dwadzieścia, dwadzieścia cztery sztabki moje i dwa, trzydzieści dwie sztabki i cztery razy, znaczy pięć razy garść monet złotych. Ile mi za to dasz? No, gdzieś tak za trzydzieści tysięcy.
No, to będzie...
Aż tyle? Ej, bierzemy? Nie no, nie no, di-, y, dealer, znaczy dinner.
No.
Chcemy za to, chcemy za to, y, pięćdziesiąt kafli.
Da się zrobić.
sześćdziesiąt i, y, sze-, sześćdziesiąt pięć.
Może być.
No. To jutro tutaj, to kiedy mi na, nam dasz? Teraz czy jutro?
No co?
Okej, to... To trzymaj się, di-, dinner. Co tu dajesz?
Trzymaj się. Żebym miał gdzie te pieniądze pamiętać.
A. Echo. A nie, to nie mój. Ten mój.
Ty, no i mu ukradniemy samolot.
Nie bierz! Nie bierz, bo nam nie da hajsu. Hajs jest ważniejszy.
Możemy przyjść w innym. To możemy, to możemy przyjść w innym stroju.
Okej, poczekaj, ja się przebieram. No, nawet szybkie to jest. Nie powiem, że nie.
Nie lataj zbyt wysoko, bo cię wojsko namierzy.
Już nie latam zbyt wysoko. Już niziutko latam. Okej, ja idę po go-karta i jadę do wojska. Chcesz ze mną?
Nie. Ja, wy, ja wybiję to, ja się przebiorę i pójdę wybić to wojsko.
Co, co pójdziesz wybić? To wojsko, co stoi przed tym?
Przebiorę się i pójdę wy... Przebiorę się i idę wybić to wojsko. Wojsko.
Które?
No to przy banku.
Hmm. Chce ci się?
Tak.
Pojadą sobie później.
No ale lepiej teraz niż później.
Okej, ja nie wiem, czy to w ogóle mogę, mogę jechać. Znaczy, umówiłem się.
Jezus, oni mają elektryczne bramki. Gdzie są ci wojskowi? Hmm.
Pewnie w budynkach.
Y, Markus, przez przypadek kałacha wyjąłem.
Dobra, rozwal ten... Dobra, może się nie kapnę.
O, jest, jest tu jakiś żołnierz. Dzień dobry. Dzień dobry. Halo.
No dzień dobry.
Y, ja chciałbym się do wojska zapisać.
A no to tam, nie wiem, dzisiaj szefa nie ma.
A mógłby mnie pan zapisać i później sze- szefu, szefowi przekazać, generałowi?
Nie, niestety nie mogę, bo to tylko dowódca może.
Ech. To do widzenia.
Do widzenia.
Ech.
Musisz zrobić biuro przywódcy czy coś takiego, bo wiem, że coś takiego jest.